Jest, o, super. Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie Pani Minister, Państwo Ministrowie, Pani Profesor. Ja chciałem tak powiedzieć praktycznie z punktu widzenia tego, czym my się zajmujemy, ale też z punktu widzenia tego, co robimy wspólnie z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, bo to partnerstwo, które tutaj mamy, jest naprawdę dobre i warto zawsze o takich dobrych przykładach dużo mówić. I chciałem Państwu właśnie dzisiaj takie dwie rzeczy odczarować. Po pierwsze, stereotyp, że emeryci i renciści nie chcą korzystać z e-usług, a po drugie taką opinię, którą często można usłyszeć, że urzędy ze sobą nie współpracują. Szanowni Państwo, żeby nie być gołosłownym, od początku roku uruchomiliśmy sześćset trzydzieści sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt dziewięć m-legitymacji emeryta i rencisty. Żeby to w pewną perspektywę jakoś włożyć, to powiem Państwu, że to jest trzykrotnie więcej niż w sumie mamy m-legitymacji studenckich i szkolnych. I dlaczego to jest możliwe? Jak to, jak to się stało, że tak to działa i w grupie, o której zawsze jest mowa, zawsze jak mówimy o cyfryzacji, zawsze jak mówimy o nowych usługach, to pierwsze ale, jesteśmy narodem, który lubi ale, jest właśnie, ale starsi ludzie sobie nie poradzą. I tu, szanowni Państwo, macie konkretne liczby, które pokazują, że wcale niekoniecznie i jednak potrafią sobie bardzo dobrze z tym poradzić. A dlaczego to jest możliwe? Otóż przede wszystkim dlatego, że to jest po prostu dobrze zrobiona e-usługa. I właśnie, dlaczego ona jest dobrze zrobiona? Dlatego, że stoją za nią konkre- konkretni ludzie i w tym przypadku stoi pani profesor Gertruda Uścińska, która była zdeterminowana, żeby od stycznia tego roku powiedzieć, że to właśnie forma elektroniczna będzie domyślną formą wydawania takich legitymacji. Oczywiście nikt nie zostaje w tyle. Jeżeli ktoś chce mieć formę tradycyjną, plastikową, może ją bez problemu, może ją bez problemu uzyskać. I tym się różni Polska od krajów, które mają inne wyzwania, że jak rozmawiałem ze swoją koleżanką z Ukrainy, która pracuje tam w Ministerstwie Cyfryzacji, to ona mówiła, że oni też mają takie podejście, ale tam jest tak, że jak ktoś chce plastik, to jeszcze musi za to zapłacić, bo i to jest element strategii, którą Ukraina przyjęła jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku, wychodząc z założenia, że Jeżeli coś jest kosztem dodatkowym dla państwa, a plastik nim jest, to po prostu obywatel powinien za to zapłacić. I szanowni Państwo, jak Państwo widzicie, ta mLegitymacja emeryta i rencisty będzie też w nowej wersji aplikacji mObywatel. Ona będzie zmodyfikowana, będzie możliwe zweryfikowanie jej zawartości. Będzie tak, że każdy posiadacz takiej legitymacji będzie mógł się z pewnością dla tego, kto będzie jego tożsamość weryfikował, właśnie wylegitymować informacjami właśnie o tym imię, nazwisko, te dane osobowe, ale też wszystkie elementy dotyczące samej legitymacji, czyli numer i daty wydania i wszystkie kwestie, które są z tym związane. I szanowni Państwo, jak my to robimy? Bo to jest projekt, który my realizujemy wspólnie z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych i nie byłoby możliwe jego zrealizowanie, gdyby nie właśnie dobra współpraca. Zaczyna się oczywiście od tego pomysłu, od wizji, właśnie tego, o czym mówiłem, co zaprezentowała pani profesor. Potem tworzymy analizę biznesową, patrzymy, jak to zrobić, żeby rzeczywiście to spełniało swoją funkcję. I mówiłem Państwu o porównaniu do legitymacji szkolnej i studenckiej. Dlaczego mamy mniej legitymacji szkolnych i studenckich? Otóż, proszę Państwa, dlatego, że jeżeli ktoś chce mieć elektroniczną legitymację studencką, to musi najpierw zapłacić za plastikową i jak zapłaci za plastikową, to wtedy wchodzi do systemu i może sobie złożyć wniosek o elektroniczną. Taka to jest, proszę Państwa, cyfryzacja. To się teraz zmieni wraz z nową ustawą o aplikacji mObywatel, ale właśnie na tym polega ta różnica, że tu mamy proces, który jest cyfrowy, który jest od początku nastawiony na to, że promujemy rozwiązania w oparciu o technologię, a tam jest proces, który po prostu jest taką nakładką, szpachlą na to, co, na to, co już jest. No i liczby nam mówią jasno. Tutaj w niecałe pół roku trzy razy więcej w grupie, która jednak w oczywisty sposób pewnie jest mniej skłonna do tego, żeby z takich nowinek korzystać. Potem projektujemy, projektujemy wspólnie z użytkownikami, tak żeby powstała wstępna wersja i tę wstępną wersję, szanowni Państwo, pokazujemy potem użytkownikom i robimy właśnie drugą turę badań. Ta druga tura badań jest zawsze na większej grupie. My wyniki tych badań też zawsze publikujemy w internecie, także nie musicie Państwo się uczyć, projektując usługi na swoich błędach, możecie się pouczyć na naszych, bo my o nich dużo piszemy. I myślę, że tak to powinno właśnie wyglądać, żeby w transparentny sposób pokazywać nie tylko ten efekt, ale też cały proces. Dlatego, że pani minister, pani profesor mówiły o tym, że udało nam się wiele rzeczy w tym bardzo trudnym czasie pandemii, także wcześniej i później scyfryzować. I to jest prawda. Ale ja powiem tak, Powinniśmy też wyciągnąć z tego lekcję na przyszłość taką, że wiele rzeczy, które wtedy uruchomiliśmy, jak patrzymy na to z dzisiejszej perspektywy, to jednak dałoby się zrobić jeszcze trochę lepiej. Ja wszystkich zachęcam, najbardziej swój zespół, ale chciałbym, żeby to była inspiracja też dla innych, do tego, żeby nie spoczywać na laurach i żeby iść do przodu co najmniej tak szybko, jak idzie do przodu technologia. A jak wiemy, mało jest takich rzeczy w otaczającym nas świecie, które tak szybko się poruszają. Tak dla porównania powiem, że Chat G P T pierwsze sto milionów użytkowników miał, szanowni państwo, w dwa tygodnie. I to pokazuje, jak szybko dzisiaj się nowe technologie rozwijają. Dla porównania e-mail pierwsze sto milionów użytkowników to było piętnaście lat. No i w momencie, w którym mamy już to zbadane, sprawdzamy dostępność. To jest szczególnie ważne w przypadku usług dla osób starszych, ale też osób z niepełnosprawnościami we wszystkich grupach wiekowych. Efekt tego ląduje na telefonach i tabletach i, szanowni państwo, już na początku lipca ta nowa wersja, nowa odsłona aplikacji mObywatel będzie dostępna, a w tym będzie oczywiście też szereg usług z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych. I ustawa daje nam też podstawę do tego, żeby iść dalej, dlatego że chcemy, żeby wszystkie serwisy, zarówno te mobilne, jak i na komputerach, te wyświetlane na komputerach, były jednolite, tak żeby obywatel wiedział, wchodzę, widzę ten wygląd, to jest strona rządowa. Tak to właśnie wygląda. I szanowni Państwo, właśnie, też parę słów o tym, jak to jest możliwe, że to nam się udaje, bo rzeczywiście jak patrzymy na te projekty, to idzie naprawdę bardzo dobrze. Szanowni Państwo, zaangażowanie, chęć współpracy i wizja. I to jest tak, że tutaj w przypadku zarówno ministerstwa, jak i Zakładu Ubezpieczeń Społecznych ta współpraca jest. Ja Państwu powiem ze swojego doświadczenia, że wszędzie tam, gdzie idzie się i mówi się o tym, że to nie jest tak, że my wiemy lepiej, że my wam powiemy, jak to zrobić, tylko mówimy, mamy pomysł, może zróbmy to w ten sposób. To to idzie do przodu. I zrealizowaliśmy przez ostatnie dwa lata kilka bardzo dużych projektów właśnie wspólnie z partnerami z innych resortów i ani, to myślę, że mogę powiedzieć, ani yy, my byśmy ich nie mogli zrealizować, gdyby nie to, że te resorty były otwarte na współpracę, ale też myślę, że gdyby nie nasze wsparcie, to same te resorty też nie miałyby takiej możliwości. Jeden przykład, gdzie tutaj wspólnie z panią minister i z panią profesor zalobbowaliśmy skutecznie w momencie, w którym rozpoczęła się rosyjska inwazja na Ukrainę. Szanowni Państwo, dzisiaj nikt o tym nie pamięta, ale my pamiętamy bardzo dobrze. Pierwotna wersja tego procesu, który miał włączać osoby przyjeżdżające z Ukrainy do polskich usług publicznych, była taka, że obywatel Ukrainy przychodzi do urzędu gminy i później Komenda Główna Straży Granicznej ma, szanowni państwo, sześćdziesiąt dni na to, żeby poinformować o tym, czy ta osoba przejechała przez granicę, czy wszystkie dokumenty się zgadzają i na podstawie tego można potem takie osoby zarejestrować do usług. My tutaj we trójkę zadziałaliśmy. No i przekonaliśmy Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, żeby zrobić to w oparciu o system PESEL, bo to jest podstawa, to jest fundament do tego, żeby wszystkie usługi publiczne, cyfrowe w Polsce serwować. I to się udało. W ciągu trzech tygodni od startu, od startu działań wojennych mieliśmy uruchomiony system, nadane pierwsze PESEL-e, pierwszego dnia pięćdziesiąt tysięcy osób. System, tak dla porównania, bo to jest proces bardzo podobny do dowodów osobistych, w taki standardowy dzień powszedni między siedemnaście a dwadzieścia tysięcy takich dowodów się wydaje, czyli obsłużyliśmy dodatkowo plus mniej więcej trzysta procent ruchu i co? I się udało. I działa do tej pory i działa bardzo skutecznie i w oparciu o to budujemy kolejne usługi. O tym, że to zaangażowanie jest potrzebne, to nie muszę nikomu mówić. Powiem tylko taką anegdotę, że kiedy właśnie był ten projekt dla Ukrainy, to w Centralnym Ośrodku Informatyki te osoby, które zostały przy swoich projektach, przychodziły do swoich szefów i się dopytywały, czym zawiniły, że nie mogą brać udziału właśnie w tym najważniejszym projekcie, który wtedy jest zrealizowany. No, tu musieliśmy tłumaczyć, że jednak nie możemy wyłączyć reszty, reszty systemów, ale naprawdę wszyscy chcieli, że tak powiem, na ten pokład wchodzić i w tym bardzo ważnym wyzwaniu brać udział. A wizja, no wizja, szanowni państwo, jest taka, jak powiedziałem, czyli właśnie projektowanie wspólnie z użytkownikiem, współpraca, otwieranie się na potrzeby, ale przede wszystkim otwartość na to, że mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i naprawdę praktycznie wszystko da się zaserwować w cyfrowej postaci. I to po prostu będzie działać. Bardzo serdecznie dziękuję.